Była raz śliczna i dobra dziewczynka, która miała złą macochę i dwie złośliwe siostry. Całymi dniami wszystko za nie robiła. Sprzątała, gotowała, myła podłogi i czyściła piece. Wszyscy nazywali dziewczynkę Kopciuszkiem. Pewnego dnia ogłoszono w królestwie bal, na którym królewicz miał wybrać sobie żonę. Macocha i jej dwie córki pojechały na zamek, a Kopciuszkowi kazały wysprzątać cały dom. Nagle pojawiła się dobra wróżka. Zamieniła podartą sukienkę dziewczynki na piękną suknię balową, drewniaki na kryształowe pantofelki, a ogrodową dynię przemieniła w złotą karocę. Kiedy Kopciuszek dotarł na zamek, królewicz od razu poprosił ją do tańca. Tak bardzo mu się spodobała, że tańczył tylko z Kopciuszkiem. Po jakimś czasie Kopciuszek przypomniał sobie o przestrodze dobrej wróżki. Wszystkie czary skończą się, kiedy zegar wybije północ. Dziewczyna uciekła więc szybko z pałacu, aby nikt jej nie rozpoznał, a po drodze zgubiła jeden kryształowy pantofelek. Królewicz rozkazał poszukiwania w całym królestwie. Ta panna, na której stopę będzie pasował pantofelek, zostanie jego żoną. Kiedy posłańcy dotarli do domu Kopciuszka, a ta wsunęła stopę w kryształowy pantofelek, od razu było widać, że pasuje jak ulał. Królewicz zabrał Kopciuszka na zamek i od tej pory żyli długo i szczęśliwie.